Wyjaśnione bardzo cicho, tuż przed świtaniem, kiedy to najbardziej głęboki sen wśród strażników, mieszczan nieszawskich, zadowolonych z odpędzenia mieszczan toruńskich, w ciszy, stopy nawet owinięte wełnianymi onucami, w ogóle chrzęstu oręża nie było słychać. Podciągnęły hordy zakonników krzyżackich i opłaconych żołdaków przez, opłaconych przez mieszczan.
Alarm! Krzyżacy pod zamkiem! Do furt dział!
Otwarto!
Szybciej!
Dostrzeżono wprawdzie, ale zbyt późno. Otwarta furta! Alarm! Pobudka! Wstawajcie! Budźcie się, mieszczanie! Na mury! Na mury przestawiajcie artylerię! Wprawdzie zerwali się, wprawdzie zerwali się obrońcy zamku Dybów, ale okazało się, że proch ktoś zamoczył w nocy. Wiele dział nie wypaliło. Knechci krzyżaccy dorzynają. Już na murach są. Roztrzaskują czaszki nie do końca uzbrojonych obrońców. Ci sami nie wiedzą, czy to jawa, czy sen, a wielu z nich nie podniosło się z łoża. Tak oto na mury wdarli się knechci i żołdacy krzyżaccy pod dowództwem komtura z Torunia. Tak oto przy dźwiękach fanfarów na murach zamku Dybów załopotał o proporzec z godłem miasta Torunia. Załopotały również flagi z czarnym krzyżem na białym tle. Okazało się, że zakon tak długo atakował, aż w końcu ręka komtura krzyżackiego zacisnęła się.
I co, starosto, nie jesteś teraz taki hardy, co? Długo będziesz siedział w naszym lochu. Oj, będziesz siedział w tych samych lochach, które nałowałeś. Tam już rekruci siekali kapustę i będziesz jadł samą kapuchę.
Honoru u was ni grosz. Po krzakach się chowacie. Nocą, kiedy uczciwi obywatele śpią, przybywacie. A i zdrajców macie w naszych szeregach. Wasze pieniądze nie starczą wam na długo. Nasz pan, sam on, tak, on, tak, już widzę, jak patrzysz. Władysław Jagiełło, ten sam, który rozgromił was pod Grunwaldem. Niedługo odbierze co jego.
Zdrajców macie dlatego, że widocznie za słabo płacicie. Słabo? Właśnie. Dziś bronić zamku, bronić przeprawy, bronić Wisły. On sobie tam pewnie chodzi i słowików słucha w lesie. Żeby to przypadkiem się dla niego źle nie skończyło oczywiście. Nie życzymy, niech on długo panuje i tam sobie żyje. Ale póki co my jesteśmy tutaj, za Kongurą.
Już niedługo przyjdzie, przyjdzie na was czas.
Go nie doczekać.
Komturze, nieraz cię już na pojedynek wyzywałem podczas tego oblężenia. Gdzie wtedy byłeś? Wtedy byłeś.
Taka ochrona dobra, że komtura bronią. Nie trza mi do walki wychodzić z byle starostą. I rycerz cię p***a.
Bronią komtura, bo sam się nie obroni, no bo nie. Także, komturze, twoje dni też są policzone. Ja życie za nasz... Ja mogę życie za Królestwo Polskie oddać. I będę tego dumny. A i moi potomkowie o tym będą wspominać. A ciebie czeka zapomnienie.
Jak taki chętny jesteś oddać zy- życie za swe państwo, to na pewno oddasz. W dyby, w łańcuchy i do niewoli.
Tak oto okazało się, bo wyjaśnić musimy, kto zdrajcą. Okazało się, że zawód katowski, który w średniowieczu za najpodlejszy był uważany, okazało się to prawdą. Oto bowiem kat, którego dzisiaj spotykaliście, z którym nieraz mierzyliście okowy, to on okazał się zdrajcą i to on otworzył furtę zakonną, a co więcej, teraz starostę Dybowskiego zakuwa w kajdany. A starosta chyba woli rzucić się z murów zamkowych niż wy, nie?
Na biwak! Artyleria! Ognia!
Widziałeś? Patrz, jeszcze raz. Patrz. Zobacz. Teraz. Zobacz teraz.
Ja się nie boję.
To ci to przebijesz.
Dobra, ja przyznaję, ty się nie bój, ale ja się boję.
Tym samym zamek w Dybowie padł pod butem krzyżackim, a gród, a gród w Nieszawie
To chyba korki?
Wyrżnięty do ostatniego pnia został.
Się boi, bo ja nie. Nie, ja się...
Ale abyśmy optymistycznie do domu, moi drodzy, ale abyśmy optymistycznie do domu wrócili, to za dwa lata, w tysiąc czterysta trzydziestym trzecim roku, król Jagiełło upomni się o tę ziemię i z husytami czeskimi splądruje Pomorze. Ogromny odwet na zakonie odbierze, a za cztery lata zamek w Nieszawie powróci do prawowitego właściciela. Władysław Jagiełło obejmie rządy. Jego syn Kazimierz Jagiellończyk tutaj, na zamku w Nieszawie, w Grodzie Nieszawskim, na zamku w Dybowie będzie odbywał rozmowy z przedstawicielami Stanów Pruskich. Bo wy oto, mieszczanie toruńscy, za lat kilkanaście zrozumiecie, po czyjej stronie stanąć należy. Moi drodzy, wielkie brawa na zakończenie dla wszystkich rekonstruktorów.
Chwała zakonowi!
Przed wami goście i przyjaciele Fundacji Zamek Dybów i Gród Nieszawa. Przed wami jako główny organizator Aleksander Żmuda-Trzebiatowski, jego goście, jego przyjaciele, wszyscy, wszyscy, którzy przyczynili się do całodniowej rekonstrukcji zdobywania grodu. Wielkie, wielkie brawa dla nich.
Może trochę niewygodnie, ale to taka moja rola dziś. Ja ze swojej strony dziękuję wam za przybycie. To nie koniec jeszcze dnia dzisiejszego, bo nasze stanowiska są otwarte do godziny dwudziestej. Ale przede wszystkim chcę podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w organizację.